Witam wszystkich. Na razie troszeczkę innego tematu chcę nagrać, bo już dosyć tego cięcia, każdy, każdy chyba już się, się naciął. No, będzie jeszcze pokazane, ale to w późniejszych komunikatach. Chcę trochę zmienić klimaty. Oczywiście wszyscy już po, po targach. Ja też byłem dwa dni, przyjechałem tutaj do kolegi, do sadu. To będzie...
A, a cześć Paweł, cześć.
No cześć, cześć. No jak tam po targach, jakie wrażenia? Ja odniosłem takie, że będziemy mieli coraz trudniejszą ochronę. Ludzie, no rozmawiałem tam z przedstawicielami, słuchaj, to coraz gorzej. Wycinają nam y, następne środki. No i odniosłem takie wrażenie, że, że jest coraz mniej tych środków, będą nam ucinać. A, a ty jakie masz wrażenia? Takie same, że...
No, czy jakie mam wrażenie? No ja mam wrażenie, powiem po targach, że wszyscy mówili, cieszyły się zainteresowaniem nie konferencje sadownicze, tylko konferencje jagodowe. Trend jagodowy, tak?
Hmm.
Wszyscy tu mówią,
Czyli borówka, truskawka,
no truskawka, borówka, tak, mówi się o tym cały czas, że no, wszyscy mówią, że no, sadu nie sadzę. O masz coraz, widzisz, aż mi tu namieszył, no coraz trudniej, mówi, że coraz trudniej będzie produkować.
raki.
Ja myślę, że pogoda nam w tym nie pomaga, tak, że, że pogoda.
Ciepło.
No teraz jest włoska pogoda, tak, zrobiła się włoska pogoda, tak sobie tu żartowaliśmy, to tak, w Grójcu masz pogodę, możesz, nie wiem, złapiesz to, patrz, Grójec ma taką pogodę, zaraz weźmiemy ten, znajdziemy, znajdziemy, poczekaj, czekaj, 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 to tutaj ten, Bolzano, masz Bolzano, Centrum Sadownictwa, zobacz jakie mają.
jedenaście?
O, minus jeden dopiero w poniedziałek, także mamy włoską pogodę i mamy to samo co oni w tej chwili, zgorzele, tak, choroby kory i drewna, no i tu jest problem. Sławek jakby był, to pewnie byś od razu nożem <laughs> przyjechał, my takiego wynalazka nie mamy.
On byś tu, on byś tu ciął.
Nie, bo to najskuteczniejsze jest, a to jeszcze było niecięte, także widzisz, ale...
Jakby tu nożykiem wyskrobał.
<laughs> Nie no, nie no, no ty tam co widziałeś?
<laughs> On to...
Tam ty... Miedź bordowską? Nie, co ty brałeś tam?
Mieć miks
Miedź mix, to, to jest dobre na raki, tak? Ty kryje, no ja słyszałem, że
na raki. No nie ma nic, nie ma nic innego chyba teraz na te, na te raki.
zgorzele.
No już dwa razy robiłem, a w tym roku też będzie trzeba wczesną.
No ale po zeszłym byłeś zadowolony? Coś widziałeś, że tego?
Tak, tak, duże ograniczenie jest w rakach.
Ładnie.
No.
No i ja też myślę.
Wiesz, wszystkie te, te rany po, po cięciu, jak to opryskasz, no to
Nie no, na to wiadomo, że nie pomoże, tak? Jeżeli to sobie żartujemy, to nie pomoże, to tylko sekator albo wyciąć, albo czas już było u góry cięte, wyczyścić, albo po prostu wyczyścić, tak?
wyczyścić.
Albo wyciąć, no to nic nie pomoże, ale te wszystkie, jak mówisz, te rany po cięciu, no to pierwsza rzecz jest, żeby dezynfekować i ograniczać.
No, no przecież o, to wszystko tu mamy po opadłych liściach, to wszystko wnika, nie?
No to w sumie cały rok. Tak. Tak, no to, to, to ten okres bezlistny, jesienny trzeba traktować tym, bo inaczej nie będzie.
Hmm.
No jest ten.
Także jagodówka, tak? Nie, jagodówka. Wszyscy w jagodowe. Też, też
Truskawka widziałem, że sala była dobrze z-, z-, zapełniona, a w jabłkach to słabiutko.
pełna.
Zresztą powiem Ci, że oglądałem w tamtym roku, w tym roku, nic się w jabłkach nie zmienia, ciągle to samo powtarzają, także... No i ekologia się trochę cieszyła, tak?
No nie.
Wykłady z ekologii trochę więcej osób było.
No ekologia, wiem, no, no, rozmawialiśmy między sobą, sam mówiłeś, że wypadnie pewnie część środków. Ja myślę, że to, to zmusi nas, że ta ekologia sama wejdzie, bo Unia wszystko będzie ograniczała, ka- każde substancje, coś mówią o ditianonie nawet, że tam mają ograniczać, coś ktoś mówi dalej, że o jakimś kaptanie coś już słuchy schodzą, więc wrócimy wszyscy mówią co, do siarki i do miedzi.
Tak. I do miedzi.
To tak jak kiedyś mówił, była ciecz kalifornijska i ciecz bordoska i niewiele nam zostanie, tak?
Mhm.
Delany podobnie strasznie zdrożały, że
tysiąc pięćdziesiąt złotych piątka.
za piątkę tysiąc pięćdziesiąt?
Tak. A w pakiecie jak kupujesz z Agroloku dziewięćset pięćdziesiąt, ale już tam końcówki zostały, także ludzie się mo- mocno rzucili.
No to ja jestem bardzo zdziwiony, no bo to dziwne jest.
Nie?
Przecież tak naprawdę tego Delano teraz do kwitnienia, to w zeszłym roku to można było miedzią załatwić.
Dokładnie.
Bo było sucho, nie trzeba było do różowego pąka.
Mm.
Po różowym pąku Delan, no pozostałości, tak? Mówią, nie ma, nie ma sensu wchodzić, tak?
No wchodzić, no bo sobie pozostałości. Ja w tamtym roku chyba dwa razy robiłem, czy trzy.
Ale to, ale to ten, to powiem, powiem Ci, jest ten, Astor, wszedł taki, nie wiem, czy kiedyś oglądałeś, to ja byłem tutaj w sklepie, to w płynie, to jak kiedyś Ventop był w płynie, tak teraz płynny wszedł, Astor, Astor, trzysta pięćdziesiąt gram substancji tej, tego Ditiano.
I to wszystko. Astor? Jaka dawka jest?
No, no jak masz trzysta pięćdziesiąt, no to a ten ma siedemdziesiąt, to razy dwa, ale to była jakby piątka, była w sklepie, widziałem za czterysta, bo tam zastanawiałem się, czego nie wziąć, za czterysta złotych, no to jakby dwie piątki osiemset, jak ty mówisz dziewięćset pięćdziesiąt za piątkę Delano, to drogo by było.
Dwa razy, tak? Mhm. Zdrowo.
To ten za osiemset był, tak, jakby odpowiednik, dziesięć, dziesięć litrów, no łatwiejsze dawkowanie, tak.
I wpłynie. No, ja już się przekonałem o miedzi, słuchaj. Nie chcę, nie chcę proszkowanej miedzi. To
No przy miedzie może trochę to jest inaczej, bo to jest przy miedzi tak gdyby preparat kontaktowy, tak, no to ta miedź, jeżeli jest rzeczywiście w płynie, to jest wygodna, tak. Przy...
higroskopijny jest.
Tak. Ale to dziwne, że, że tak do góry podnieśli, no to pewnie dlatego, że jabłek, jabłka, cena jabłek trochę do góry poszła, poszła, to chcą nas złupić.
No, tak. Nie wiem, nie wiem, czym to jest podyktowane. Też słyszałem, że nie ma substancji aktywnej w Europie do wytwarzania tego delanu. No, ale ile w tym prawdy?
No zobaczymy, no jest konkurencyjny produkt, to zawsze można coś wybrać, tak, bo to nie trzeba się tym aż tak zastanawiać. Mączniaka będzie mieli też pewnie problem, tak?
Mączniak? No, mączniak, no to co, no.
No bo nie wymrozi go, tak, na tych odmianach podatnych to go nie wymrozi.
Są dobre środki, ale drogie.
Co co do... <laughs> mówią tak, jak jest tanie, to nie jest dobre.
No,
Jak je, jak jest dobre, to nie jest tanie, tak, że to wszystko w przeciwnościach.
ja się przekonałem na mszycy na zasadzie Movento. Drogi, ale wiesz, Drogi, ale, ale skuteczny, no.
Skuteczny, tak? Że, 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 że długo trzyma, tak? Że długo trzyma, tak?
Dokładnie.
To najważniejsze jest. Obciąłeś już?
Wiesz co, przez te targi miałem tydzień odpoczynku. Jutro jak się dorwę, to pewnie, to pewnie już tam obskoczę. No kończę po, powoli tą jedną działkę trzyhektarową i wchodzę w młodego Prince'a. Galę będę ciął na końcu, bo ona jest strasznie podatna na raka. Chyba że się,
Żeby było sucho, tak?
że wyskoczy mróz, to ją będę ciął. Jak nie, to dopiero wczesną wiosną.
No te, te wszystkie cięcia, wiadomo, że te, te rany, jeżeli jest wilgotno, to jest problem, tak? To powinno być robione na...
No jest problem, no.
na su...
Wyciąć coś ci?
<laughs> Byle nie palca. <laughs> No będziemy cięli tutaj, tak? Przyjdziemy na razie tutaj gdzieś tam tniemy inaczej, tak ka każdy robi kam u siebie, tak? Po swojemu.
Wiesz, wprawę mam w goleniu.
Tutaj tak. No to było robione prawie eko, tak? Tu robiliśmy prawie eko, widzisz, że taka była zostawiona na próbę, zobaczymy, co z tego wyjdzie, więc damy sobie radę, tak?
No dobrze.
Zobaczymy, czy to jest ten trend, nie wiem, ale zobaczymy. No myślę, że dni glifosatu też są pewnie policzone, więc no trzeba się przygotowywać.
No na pewno dwa lata, tak?
Czy przedłużają tam, słyszę, tak, ale jeżeli mu, mówi chyba komisarz Unii, że trzeba ograniczać środki ochrony roślin, no to wiesz, to może być też jedyny powód, że jak ograniczymy y, dostępność środków ochrony roślin, produkcja będzie coraz trudniejsza, nie każdy da radę i wtedy ta ilość będzie rzeczywiście, podaż będzie ograniczona, tak?
Da radę się. Wykluczą się sadownicy, nie?
Tak, na konferencji Peter Van Arkel, Van Arkel był i tam zrobił taki wykres, wykład na bazie zbiorów jabłek w Europie Zachodniej, w tym również w Polsce, no i tam porównywał też to do Polski. Jeżeli plon przekracz, przekraczał jedenaście milionów ton, to wtedy nigdy nie było ceny. A rys taki hi- historyczny. Jeżeli plon jest do jedenastu milionów, no to wtedy,
Mhm. No ale to jak my sami potrafimy cztery zrobić, no to
no tak, jeżeli będzie ta, jeżeli będzie ta jakość utrzymywana i coraz wyższa, no to to może być rzeczywiście, rzeczywiście problem, tak? A czy tak rzecz będzie, nie wiadomo. Kaptany chyba nie zdrożały. Nie wiem, oglądałeś kaptany?
mm, jeszcze się na razie nie...
Nie, kaptany nie zdrożały, nawet coś tam mówią, że delikatnie do dołu, także to jest główny środek, tak, do ochrony, także też miedź.
A miedzie?
Nie, ja byłem tam w sklepie, to miedź też nie, nie zdrożała, miedź jest tak stabilnie, bar, bar, bardziej ten, no w siodlanie, tak, bo byłem, bo mnie, czy to brakuje, dowiedzieć się, bo zszokowany byłem też tą ceną, że taka panika się wytworzyła, że, że brakuje, no ale jak jest ten zamiennik, no to nie ma co takiego sobie robić ciśnienia, tak, jak to będzie.
Aha. Dokładnie.
No co, idziemy, tak, bo ciąć nie będziemy, tak, w niedzielę byłeś, mówisz ciąć, w niedzielę nie ma co ciąć, bo niedzielna pra praca nie popłaca.
Słońce zachodzi, co ciągnie po plecach trochę, nie? Gówno się obraca.
<laughs> Od, od razu konkretnie. No dobra.
Nie, no cały tydzień jak się na, narobisz, to w niedzielę trzeba odpocząć. No taka jest prawda.
Tak. No tak, rzeczywiście. To aby tylko nas nie spotkało, żeśmy nie wycinali i truskawek nie musieli sadzić.
Dobra. Po pniu. Albo borówkę.
Okej, pozdrawiam.
No na razie.